Gratulacje dla gospodarzy. Z równego meczu niestety wychodzimy na tarczy. Przegraliśmy to spotkanie 2-1, tracąc, można powiedzieć, w banalny sposób drugą bramkę i jeżeli takie niestety sytuacje nie jesteśmy w stanie wybronić, to musimy sobie zdać sprawę, że porażka stoi tuż za drzwiami. Jeszcze raz gratuluję gospodarzom. Dziękuję.
Rozegraliśmy kolejny dobry mecz, a jak do tego ogrywamy zespół, który jest wyżej w tabeli, zespół, który na pewno awansuje do pierwszej ligi i tego im bardzo życzę, to tym bardziej trzeba być zadowolonym. Na pewno ten zespół się rozwija i to widzimy z meczu na mecz. Ten zespół robi postępy i mieliśmy dzisiaj bardzo dobry plan na ten mecz, który był zrealizowany może w 90%, bo ten moment, kiedy straciliśmy bramkę, to były nasze błędy w ustawieniu, błąd w ustawieniu i tak to się na tle dobrego przeciwnika dzieje. Natomiast cała pierwsza połowa, bardzo duża dyscyplina, jeśli chodzi o grę w obronie całego zespołu, mnóstwo zdrowia, mnóstwo pracy, bo umówmy się, to piłkarze z Katowic tych umiejętności mają sporo i myślę, że nawet więcej od nas, ale no ten mecz pokazał, że stać nas też na wygranie meczu z zespołem wyżej notowanym, także mogę tylko pogratulować zawodnikom za ciężką pracę i za wygranie. To, że straciliśmy bramkę, też wiedziałem, że mając dobrą ławkę, dużo zmienników z jakością, to też się potwierdziło, no bo i Mączyński, i Tunek, i Adi, i Roman, Maja, te wszyscy zawodnicy w tych trudnych momentach, kiedy było 1-1, coś wnieśli i potrafiliśmy zadać ten decydujący cios. No to też jest jakby ważne i duża. Kolejny mecz, gdzie im bliżej końca, tym ten zespół dąży do wygrania meczu. To też są takie bardzo, bardzo jakby duże wartości dla mnie, bo oprócz umiejętności, oprócz taktyki, mental w piłce jest dzisiaj szalenie ważny. Także to są rzeczy, które tak jak powiedziałem wcześniej, ten zespół się rozwija. No, cieszymy się, bo pierwszy raz wygraliśmy z zespołem, który jest wyżej od nas w tabeli. I to jest jakiś tam dobry prognostyk przed tą końcówką sezonu. Forma jest niezła. Mam nadzieję, że będziemy umieli w każdym kolejnym meczu tą formę potwierdzać i grać w każdym meczu o pełną pulę.